Awarie sygnalizacji świetlnych w naszym mieście to nawracający problem, który znamy choćby z końcówki poprzedniego roku. Niestety ta kwestia jest wciąż nierozwiązana, a kierowcy w Puławach i inni użytkownicy dróg muszą co chwilę radzić sobie bez działających świateł w newralgicznych punktach miasta. Z taką sytuacją przez ostatnie dni mieliśmy do czynienia m.in. w obszarze ulic Piłsudskiego, Piaskowa, Czartoryskich oraz Zielona, Głęboka i Skowieszyńska. Irytacja wielu osób na zaistniałą sytuację skupia się na urzędnikach miejskich. Warto jednak pamiętać, że za sygnalizację świetlną w wymienionych lokalizacjach odpowiada Zarząd Dróg Wojewódzkich w Lublinie i to do tej instytucji powinny być kierowane wszelkie apele dotyczące trwałego rozwiązania tego problemu.
Obie te drogi, oba te skrzyżowania są zarządzane przez Zarząd Dróg Wojewódzkich w Lublinie. Miasto nie ma kompetencji w tym zakresie. Miasto, Zarząd Dróg Miejskich zarządza sygnalizacjami świetlnymi na swoich drogach, między innymi na ulicy Gościńczyk, Kaznowskiego, Słowackiego czy Dęblińskiej. Także podsumowując, miasto nie ma żadnych kompetencji, odpowiedzialności, nie jest właściwe do realizacji jakichkolwiek działań w zakresie dróg wojewódzkich.
Czyli rozumiem, żebyście nawet ze skóry wychodzili, to naprawić świateł tych, które nie działają, nie możecie.
No nie, właściwą jednostką jest Zarząd Dróg Wojewódzkich, ponieważ są to drogi wojewódzkie. I tylko zarządca drogi może je naprawić, powinien je naprawić jak najszybciej. No trudno powiedzieć, jakie są przyczyny, to Zarząd Dróg Wojewódzkich musi na ten temat odpowiedzieć. Natomiast można powiedzieć, że wszędzie się zdarzają awarie. Na naszych skrzyżowaniach również one były, ale podjęliśmy działania, żeby je przebudować, zmodernizować i zdarzają się one na naszych miejskich sygnalizacjach świetlnych bardzo rzadko. Natomiast jak widzimy, te sygnalizacje na drogach wojewódzkich są już dość stare i problemy z tym są coraz większe. Podkreślę jeszcze raz, jest to właściwość Zarządu Dróg Wojewódzkich w Lublinie.
Pomimo kilku maili, które wysłaliśmy do Zarządu Dróg Wojewódzkich z prośbą o informację o terminie naprawy niedziałających sygnalizatorów, na żaden z nich nie otrzymaliśmy odpowiedzi. Warto jednak dodać, że już po zakończeniu przygotowania tego materiału sygnalizacja na skrzyżowaniu Czartoryskich Piłsudskiego Piaskowa zaczęła działać. Niestety jeszcze w tym momencie kierowcy muszą być czujni na skrzyżowaniu Głęboka, Zielona i Skowieszyńska.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej 18 w Puławach. Kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut.
Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od 8 do 17, a w sobotę od 8 do 14. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska 18, telefon 81 886 63 25. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.